Cześć kochani, z tej strony Tamara Gonzalez Perea, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj vlog będzie wyjątkowy, porozmawiamy o wewnętrznym dziecku i o tym, jak pracować z wewnętrznym dzieckiem. Jeżeli jeszcze nie znacie tego pojęcia, to wytłumaczę Wam trochę, na czym to polega, a jeżeli już wiecie, to po prostu podzielę się tym, jak ja pracuję ze swoją wewnętrzną małą Tamarką, jak ją ukochuję. Pozdrowienia dla Kuczaja. Po prostu zdradzę Wam swoje sposoby i powiem też, dlaczego ta praca absolutnie zmieniła moje życie i dlaczego zachęcam każdego, żeby tego spróbował i żeby z tego korzystał na co dzień. Wewnętrzne dziecko to po prostu Wy, ale Wy z dzieciństwa, kiedy mieliście 5, 7, 10, 15 lat i kiedy byliście nieco bardziej otwarci na taką wrażliwość, którą macie w sobie wewnętrznie, kiedy byliście też bardziej podatni na zranienia, na to, żeby nie potrafić się obronić. I wewnętrzne dziecko to jest taki powrót do samego siebie z czasów dzieciństwa. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że dzieciństwo to jest ten okres, kiedy kształtuje się nasz sposób postrzegania świata. To dzieciństwo determinuje, w jakie relacje wchodzimy w życiu dorosłym, jakie schematy powielamy, także zupełnie nieświadomie, podświadomie. I to jest taki okres, który tak naprawdę decyduje o tym, jacy my teraz jesteśmy. Ale okej, nie martwcie się, nawet jeżeli wasze dzieciństwo nie było super szczęśliwe, to nic straconego. To doświadczenie widocznie było Wam z poziomu duszy po prostu potrzebne, a teraz Wy możecie popracować ze swoim wewnętrznym dzieckiem właśnie z tego okresu i sprawić, że będziecie zupełnie innymi dorosłymi. Dzieciństwo owszem, determinuje nas, ale nie na zawsze. I to jest ta bardzo fajna wiadomość. Jak zacząć pracę z takim wewnętrznym dzieckiem? No wewnętrzne dziecko to jesteś ty z takiego ważnego dla ciebie okresu. Jeżeli sobie wyobrazisz tego swojego małego Tomka, małą Anię, to będziesz wiedział, czy ona ma 5 lat, czy on ma 7 lat. W moim przypadku to też jest niecodzienne, bo ja mam kilkoro wewnętrznych dzieci, kilka wewnętrznych Tamarek. Jedna ma 3, druga ma 5, jedna ma 10 i jakby mam takie spektrum wewnętrznych dzieci. Tak mi się po prostu zwizualizowało, kiedy zaczęłam pracować z tą techniką, ale raczej jest tak, że to wewnętrzne dziecko zazwyczaj się pojawia jednoosobowo, czasem to są dwie osoby w różnym okresie. Ważne, żeby pracę ze swoim wewnętrznym dzieckiem zacząć przede wszystkim od przywitania się, od ukochania, od powiedzenia, że tak kochanie, nie miałeś rodziców wtedy, kiedy potrzebowałeś, takich jak potrzebowałeś, albo w sytuacji, w której potrzebowałeś, ale teraz jestem tu ja, duży Marek, duża Ania, czy duża Tamara w moim przypadku i ja się tobą zajmę, ja się tobą zaopiekuję. To wewnętrzne dziecko to jest trochę takie wasze dziecko, tylko ponieważ to jesteście wy, to ono jest u was w środku.
Ta technika pozwala przede wszystkim na to, żeby dać sobie tę miłość, z którą mamy często na co dzień problem. Okej, mogłabym Ci poradzić, stań przed lustrem i powiedz: kocham Cię, kocham Cię Tamaro, kocham Cię Aniu, kocham Cię Marku. Ale mamy trudność z tym, prawda? Często trudno jest te słowa ciepła, miłości wyrazić, patrząc sobie w oczy. Więc ta technika pozwala Wam zrobić to wszystko do tego dziecka, czyli do kogoś, kto jest no wami, ale nie wami. Trochę tak oszukujemy swoją podświadomość w taki bardzo fajny i bardzo przyjazny sposób. I na co dzień, kiedy pracujecie z wewnętrznym dzieckiem, należy zacząć od takich największych traum. Przynajmniej ja to bardzo polecam, bo wiecie, że macie w życiu takie sytuacje, które były niezwykle trudne, które do tej pory wspominacie, pomimo tego, że zdarzyły się 20-30 lat temu. I tak jak mówię, praca z wewnętrznym dzieckiem to jest praca zawsze aktualna. Można to robić, jak się ma lat 70 i można to robić, jak się ma lat 15. I ważne, żeby tę pracę zacząć od takich traum najgrubszego kalibru. Od takich traum w sytuacjach, które były dla Was bardzo trudne. Na przykład, kiedy byliście dziećmi, płakaliście, bo czuliście, że coś się działo niefajnego, a ktoś Wam powiedział, że cicho bądź, teraz nie płacz, zachowuj się. Wszystkie takie sytuacje, które są po prostu nie okej, Wy rozpatrujecie ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Usiądźcie sobie wygodnie, możecie to robić przed zaśnięciem albo rano, kiedy się obudzicie. Wróćcie do sytuacji, od której chcecie zacząć, która była dla Was najbardziej traumatyczna. Potem po kolei będziecie sobie przepracowywać jakieś kolejne zdarzenia, ale ta pierwsza, ważne, żeby to była taka, która gdzieś była dla Was naprawdę trudna. Mamy takich zazwyczaj kilka i po prostu nie bójcie się. Zacznijcie od tych najważniejszych, potem będzie już tylko łatwiej. Wyobraźcie sobie tę sytuację, przywołajcie ją, odtwórzcie ją w pamięci i poczujcie, że teraz macie obok siebie dobrego, kochającego rodzica, który zawsze stanie w waszej obronie. To może być sytuacja, w której ktoś zupełnie z wami niezwiązany, nie wasz rodzic, nakrzyczał na was. To może być sytuacja, kiedy koledzy wam coś zrobili, kiedy byliście dziećmi. To może być sytuacja, kiedy właśnie rodzic zachował się nie w porządku. To, co jest ważne, to to, żeby powiedzieć, co się stało do tego wewnętrznego dziecka. Tak, kochanie, tak, Aniu, teraz zdarzyło się coś, na co nie zasługujesz. Coś, co nie powinno się wydarzyć. Ktoś cię potraktował w sposób, w jaki nie zasługujesz. Nie niwelujemy tego, że to było nieważne, że to było nieistotne. Powiedzcie, co się naprawdę wydarzyło i dlaczego tak się nie powinno stać. A potem wkroczcie z tak zwaną interwencją, czyli bądźcie tą przeciwwagą. Ukochajcie to dziecko, powiedzcie mu, jeżeli płacze, że wszystko jest okej.
Że ty tu już jesteś, że wcześniej ktoś cię traktował źle, ale jesteś teraz i jesteś bezpieczna. Mówcie do siebie takim językiem miłości. Mówcie do siebie tak, jak kiedyś chcieliście, żeby ktoś was ukochał, żeby ktoś wam dał wsparcie, a nigdy tego nie dostaliście. I tak wygląda właśnie praca z wewnętrznym dzieckiem. Oczywiście teraz to jest takie bardzo ogólne, bo każda sytuacja jest zupełnie inna. Ja Wam podam taki przykład życia, który ostatnio mi się przytrafił. Byłam umówiona z przyjaciółką na spotkanie, czekałam na nią pod klatką i słuchajcie, wyszedł z domu, z klatki mężczyzna, ciągnąc za rękę swojego kilkuletniego syna, myślę, że chłopak miał może z 8, może 9 lat, i krzyczał strasznie w niebogłosy. Pan ubrany w drogi garnitur, klikający do samochodu, żeby ten się otworzył. Widziałam, że to był drogi samochód. Chłopiec też zadbany, na nosie miał okulary, a ojciec go ciągnie za rękę i mówi: ty się do niczego nie nadajesz, nigdy nie potrafisz pamiętać, żeby tych zeszytów spakować, jesteś beznadziejny, nigdy ci nie będę ufał i tak dalej, i tak dalej. I ta sytuacja się ciągnie. Ja byłam tego świadkiem i pamiętam, że po prostu aż mi się gorąco zrobiło, bo z jednej strony mamy tutaj sytuację, gdzie ja jestem zupełnie obcą osobą, nie znam tych ludzi, wydawałoby się, że nie mam prawa, żeby interweniować, a z drugiej strony dzieje się coś tak okropnego, że mamy gwarancję, że dla tego dziecka ta sytuacja będzie ogromną traumą na całe życie. I tata go ciągnie i mówi do niego tak: myślisz, że matka ci ufa? Ten mały tak mówi: no nie, no właśnie, nikt ci nigdy nie zaufa, ludzie ci nie będą ufać, bo tobie nie można wierzyć, na tobie nie można polegać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to się ciągnie, aż oni wsiadają do samochodu. I słuchajcie, ten tata był tak zapamiętały w tym, żeby temu dziecku po prostu wykrzykiwać kolejne rzeczy, że nawet drzwi nie zamknął. I ja wtedy poczułam, że po prostu muszę zainterweniować, że nie bez powodu wszechświat postawił mnie w tym, a nie w innym miejscu, że nie bez powodu to słyszę, a jeszcze ja wtedy byłam świeżo po warsztatach, na których pracowaliśmy z wewnętrznym dzieckiem. I ja tam poszłam, zajrzałam przez te otwarte drzwi i najpierw skieruję swoją uwagę do dorosłego. Przepraszam, czy pan sobie zdaje sprawę, że pan temu dziecku robi traumę na całe życie? Facet tak się obrócił i mówi do mnie: tak, zdaję sobie sprawę. No to ja już wiem, że ten krótki czas, który mam na interwencję, nie jest dla tego mężczyzny, bo on nie chce słuchać, nie jest otwarty, wie doskonale, co robi i po prostu tak został kiedyś wychowany. Więc ja się zwróciłam do tego małego chłopca i mówię mu tak: nie słuchaj w ogóle tego, co tata teraz do ciebie mówi. On nawet nie wie, co mówi. On może sam o sobie tak myśli, może kiedyś mu ktoś tak powiedział. Ty jesteś dobry, mądry, potrzebny i ważny. Ludzie będą ci ufać, ty będziesz ufać innym ludziom. Pamiętaj o tym za każdym razem, kiedy tata będzie ci mówił takie głupoty.
Wszystko będzie dobrze, urośniesz, będziesz szczęśliwy i wszystko się ułoży. I pamiętam, że zrobiłam trochę taką kotwicę po to, żeby ten maluch, kiedy zdarzy się taka sytuacja, jestem przekonana, nie jesteśmy w stanie w 5 sekund jakiemuś obcemu człowiekowi zmienić schematu postępowania. Jestem przekonana, że ten malec doświadczy tego jeszcze trzeci, piąty i 10. raz. I pamiętam, że ten mały tylko słuchał, miał takie otwarte oczy i po prostu potakiwał i taką wdzięczność na końcu usłyszałam i on powiedział tak: dobrze. Słuchajcie, cała sytuacja, nie wiem, trwała może z 5 minut, to były naprawdę ułamki sekundy, ale dzięki temu, że ja tę pracę już wcześniej ze swoim wewnętrznym dzieckiem wykonywałam, wiedziałam doskonale, co zrobić. Myślę, że kilka lat temu nie wiedziałabym, jak się zachować w takiej sytuacji, zainterweniowałabym, ale pewnie nie tak skutecznie. To, co mogłam zrobić w danej chwili, to zrobiłam i mam szczerą nadzieję, że temu maluchowi w takich sytuacjach będzie gdzieś towarzyszył ten anioł, ta osoba, która mówi mu, że wszystko będzie okej i że on wcale nie jest tym, co mówi do niego jego tata, że nie jest tym beznadziejnym, do niczego się nie nadającym, tym, któremu ludzie nie będą ufać. I właśnie tak pracujcie ze swoim wewnętrznym dzieckiem, bo jeżeli w takiej sytuacji, jak w przypadku tego chłopca, nikt nie stał koło Was, nikt nie zainterweniował, nie mieliście jakiegoś dorosłego, który po prostu będzie tą przeciwwagą, to Wy teraz możecie być tą przeciwwagą dla siebie. Okej, możecie powiedzieć, no dobrze, ale to już było, to już było, to nic nie zmieni. Jest coś takiego jak teoria względności, która między innymi zakłada na przykład to, że czas jest pojęciem względnym i że owszem, my się tutaj na Ziemi umawiamy, że czas płynie linearnie, że coś kiedyś było i to jest z przeszłości, potem jest teraźniejszość, a następnie jest przyszłość. Ale tak naprawdę, jeżeli zaczniecie pracować z własnymi traumami, to zdacie sobie doskonale sprawę z tego, że coś, co wydarzyło Wam się kiedyś, odklikuje Wam pewne schematy, pewne reakcje, w które wchodzicie po prostu, słuchajcie, jak w masło, tutaj, teraz, w tej teraźniejszości. I ważne jest, żeby zrozumieć, że jeżeli trauma nie została wyleczona w dzieciństwie czy nawet we wczesnej dorosłości, to ona cały czas będzie się powtarzać i cały czas się będzie odklikiwać. Ta praca jest ważna, dlatego że to jest trochę tak jak ze świadomymi snami. Jesteście scenarzystami i reżyserami własnej rzeczywistości. Jeżeli zmienicie ten scenariusz, który pamiętacie z dzieciństwa, a zmieniacie go właśnie wizualizując czy czując to wewnętrzne dziecko, odtwarzając tę sytuację i sprawiając, że w tym momencie pojawia się ten rodzic dorosły, kochający, czyli wy, wy duzi, i on jest przeciwwagą i on sprawia...
Teraz wy, dorośli, możecie stanąć w tej roli i wizualizując czy czując, jak ta sytuacja się wydarza, możecie zmienić ten scenariusz i wprowadzić nowy, dobry, lepszy schemat. Nadpisać program, jeżeli chcecie tak powiedzieć. To jest coś, co doskonale pasuje do tej sytuacji. Czyli macie jakiś stary schemat, a wy robicie overwrite i dajecie temu zupełnie inne rozwiązanie i zupełnie nową rzeczywistość tworzycie. Dzięki takiej praktyce codziennej, do której Was bardzo mocno zachęcam, będziecie w stanie uwolnić się z tych starych schematów, z tych reakcji, które czasami są wręcz jak na autopilocie. Będziecie panami swojego losu i swojej dorosłości. Ta dorosłość zdeterminowana przez to, co przydarzyło nam się w dzieciństwie, już nie będzie Was dotyczyć. Wy będziecie mogli wchodzić w zupełnie inne relacje niż te, w których na przykład są wasi rodzice. Będziecie mogli reagować w zupełnie inny sposób, w taki, który Wam zapewni spokój, który sprawi, że nie będziecie cały czas wyładowywali się emocjonalnie. Albo smutek, albo radość, albo zdenerwowanie, albo po prostu szczęście. To wszystko też po prostu pozwoli Wam się rozwijać. Pozwoli Wam widzieć więcej, pozwoli Wam dosięgnąć do takiego sedna swoich emocji, tego skąd się bierze. Skąd się bierze, że na przykład jakaś, za przeproszeniem, pierdoła nagle sprawia, że czujecie się bardzo źle, że czujecie się oszukani, że czujecie się zdradzeni. To wszystko można rozwiązać właśnie dzięki tej pracy z wewnętrznym dzieckiem. I na koniec, to co też najważniejsze, to po prostu pozwoli Wam to ukochać to, kim jesteście, jacy jesteście. Sprawi, że sobie będziesz częściej wybaczać. Doskonale wiem, że to jest bardzo trudne, szczególnie pozdrawiam wszystkich perfekcjonistów, gdzie zawsze wszystko musi być idealne. Praca z wewnętrznym dzieckiem uczy miłości i akceptacji do samego siebie. A jeżeli będziecie mieli miłość i akceptację do samego siebie, to wtedy będziecie mogli komuś innemu to samo podarować. Kochani, to wszystko na dziś. Zachęcam każdego z Was, żeby taką pracę z wewnętrznym dzieckiem podjął. Uważam, że to jest jedna z najpiękniejszych praktyk, jakie są w ogóle dostępne i jakich się uczy. Zachęcam Ciebie do tego, żebyś nie bał się sięgnąć w te zakamarki duszy, które często odsuwasz gdzieś na bok. To jest bardzo ważne. Ja ze swoim wewnętrznym dzieckiem pracuję od 2 lat i zaczęłam od dużych traum, a kończę na takich naprawdę małych. Pamiętaj, że wewnętrzne dziecko zawsze ma rację. Jeśli wewnętrzne dziecko jest smutne, czuje się nieszczęśliwe, to znaczy, że zdarzyło się coś, co ten stan wywołało. Ale ty teraz jako dobry, uczciwy, cierpliwy dorosły możesz to zmienić. Nie musisz się obawiać, że praca z wewnętrznym dzieckiem sprawi, że nagle będziesz bardziej infantylny. Tak, może będziesz bardziej beztroski, ale tylko dlatego, że pokochasz życie zdecydowanie mocniej. To jest coś, co ma ci dać narzędzie do tego, żeby pamiętać, że ty 60-letni, ty 40-letni, ty 20-letnia, cały czas masz w sobie tę radość, tę wrażliwość i też te różowe okulary, które patrzą na świat z ufnością, a które często tak tracimy później z biegiem czasu. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Daj znać, czy ta praktyka Ci pomaga i czy mogę zrobić dla Ciebie coś więcej. Jeżeli tylko masz jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Zadaj je oczywiście w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym vlogu, kochani. Pa, pa!